Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Jeśli mnie kto miłuje, będzie zachowywał moją naukę, a Ojciec mój umiłuje go i przyjdziemy do niego i będziemy u niego przebywać. Kto mnie nie miłuje, ten nie zachowuje słów moich. A nauka, którą słyszycie, nie jest moja, ale tego, który mnie posłał, Ojca. To wam powiedziałem, przebywając wśród was. A Pocieszyciel Duch Święty, którego Ojciec pośle w moim imieniu, On was wszystkiego nauczy i przypomni wam wszystko, co ja wam powiedziałem. Pokój zostawiam wam, pokój mój daję wam. Nie tak, jak daje świat, ja wam daję. Niech się nie trwoży serce wasze, ani się nie lęka. Słyszeliście, że wam powiedziałem, odchodzę i przyjdę znów do was. Gdybyście mnie miłowali, rozradowalibyście się, że idę do Ojca, bo Ojciec większy jest ode mnie. A teraz powiedziałem wam o tym, zanim to nastąpi, abyście uwierzyli, gdy się to stanie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Przed Twe ołtarze zanosim błaganie. Ojczyznę wolną pobłogosław, Panie. 97 lat temu Najjaśniejsza Rzeczpospolita Polska odzyskała niepodległość. To znak Bożego błogosławieństwa. Znamy bieg historii. Wiemy o wydarzeniach, które się do tego przyczyniły. Bramy do wolności otworzyła szeroko klęska Niemiec i Austro-Węgier w I wojnie światowej. Po ponadwiekowej niewoli na gruzach zaborczych imperiów zaczęło się odradzać nasze niepodległe państwo.
Nową kartę w dziejach ludzkości otworzył wybuch rewolucji bolszewickiej w 1917 roku w Rosji. Ciężki kryzys, ekonomiczny kryzys, który dotknął Europę i państwa zwycięskie, i te państwa, które pokonane zostały, miał wpływ na wzrost radykalnych wśród społeczeństwa nastrojów. I wtedy to ostatni rząd Kaisera postanowił uwolnić Piłsudskiego w nadziei, że to on zapobiegnie rozprzestrzenianiu się bolszewizmu. W Berlinie Piłsudski, wypuszczony z więzienia, przybywa 10 listopada 1918 roku o 7:30 wczesnym rankiem więc do Warszawy pociągiem w towarzystwie pułkownika Sosnkowskiego. Z nadzieją, ale też i z obawą w sercu, czy aby niezbyt późno, by Polskę bronić przed bolszewizmem. Znamy z historii fakty roku 1920. Znamy 15 sierpnia, cud nad Wisłą. 11 listopada 1918 roku w Compiègne podpisany zostaje rozejm kończący I wojnę światową. Ja bym prosił na chórze o zachowanie spokoju. I wówczas, 11 listopada wieczorem, Warszawa i już wiele innych miast polskich było w polskich rękach. Rada Regencyjna zrzekła się całej władzy na rzecz marszałka Piłsudskiego.
Także 16 listopada Piłsudski drogą radiową powiadamia rządy europejskich państw, państw aliantów, państw neutralnych i Niemiec, że odrodziła się i istnieje niepodległa Polska. Kochani, to nie jest zbieg okoliczności. To nie są nawet dobrze układające się zdarzenia. Tu wyraźnie widać Boży palec. To znak Bożego błogosławieństwa. I tak jest stale w dziejach naszego narodu, w historii naszej ojczyzny. Tak jest do dziś, tak jest także dziś. Bo to przecież znak Bożego błogosławieństwa, że dziś możemy się czuć wolnym, suwerennym, niepodległym krajem. Przez trudy różnych chwil historycznych szliśmy do dnia 25 października 2015 roku. Był po drodze socjalizm i podporządkowanie Moskwie. Były łagry, sądy kapturowe służące jedynie słusznej ideologii. Wcześniej była wojna hitlerowska, były obozy koncentracyjne, były też systemy służące okupantowi ze wschodu już po zakończeniu II wojny światowej. Ale byli też równocześnie partyzanci. Byli ludzie o szerokich horyzontach, z wyobraźnią wolności, o którą stale walczyli. Przeżyliśmy chwilę grozy, chwilę segregowania Polaków na lepszych i na gorszych, na lepszych, bo partyjnych, na gorszych, bo bezpartyjnych.
Tych, którzy walczyli i pragnęli wolności. Przeżyliśmy po drodze rok 1956 i powstanie w Poznaniu. Rok 1968 i niepokoje w Radomiu. Niepokoje ku wolności. 1970 rok, stocznie polskiego wybrzeża. 1980 rok, cała Polska mówiła nie. Zrodziła się Solidarność, a potem stan wojenny, który podobno miał służyć 100 dniom spokoju. Ci, którzy sieli niepokój, ci, którzy burzyli, chcieli, żeby był spokój. Niedorzeczność. Przeżyliśmy wolne wybory 4 czerwca 1989 roku. I kolejne wolne wybory, kiedy odrzuciliśmy nareszcie komunizm 25 października 2015 roku. Jak pięknie powoli dojrzewaliśmy, by trwać przy Bogu, by cieszyć się wolnością, by być sobą, choć jeszcze dziś próbują nam narzucać, jakimi mamy być. To nie jest zbieg okoliczności. To jest bieg historii, którym kieruje Bóg. To znak Bożego błogosławieństwa. To wyraz Jego opatrzności. Dziś możemy się cieszyć, że będą nami kierowali ci, którzy stoją po stronie prawdy, którzy strzegą wartości, wartości ludzkich, katolickich, polskich. Nie tylko, że mówią językiem polskim jak poprzednie rządy.
To są ludzie, którym chcemy zaufać. To nie są ci, którzy się przemalowali z czerwonych na różowych. To po prostu tylko wyblakło. Zostało to samo, tylko wzięto inny szyld. Cieszymy się, że nie będą nas oszukiwali, że tylko o 2000 przyjdzie uchodźców, a podpisano na 12 gdzieś 10 tysięcy w Lwowie uciekło. W Lwowie zresztą przekopane zostało całe lotnisko. Nadzorowane było składanie zwłok do każdej trumny, a potem się okazało, że w trumnach leżą inni nieboszczycy. Jak można głowa państwa tak posługiwać się kłamstwem? Ale jak myśmy pięknie dojrzewali i rozwijali się do dzisiejszego dnia. Za to chcemy Bogu podziękować, bo per aspera ad astra, przez cierpienia, przez trudy do gwiazd, do radości. Ale bracia i siostry, i dzisiaj musimy strzec swojej suwerenności, swojej wolności. Bo dziś zza oceanu dyktują nam, że mamy zniszczyć okna życia, bo oni wolą, że dziecko nie żyje, niż ma być dzieckiem bezimiennym. Dziś nam wtłacza się pornografię, przemoc, zabijanie. W ustawy w to się wkłada. O rodzinie, o życiu społecznym. Jako zdobycze humanitarne. A przecież rozumiemy dobrze, że w rodzinach, gdzie panuje miłość, zrozumienie, Boże prawo, nie ma przemocy.
Tego musimy się uczyć. A nie, co nam każą. Zabijać in vitro, zabijać jako na początku ciąży, czy też przy końcu życia, jeśli taka zachodzi potrzeba. Panem życia i śmierci jest Bóg. On życie daje i życie może odebrać. Nie ma aborcji, nie ma eutanazji, nie ma in vitro. Chyba że wyrugujemy Boga, jak nam chcą to uczynić. Strzeżmy więc wartości Polski, wartości katolickich, strzeżmy dekalogu, strzeżmy swojej tożsamości. Bo tak potrzeba, byśmy współpracowali z Bożą Opatrznością, byśmy tej Bożej Opatrzności pomogli. Bo miłość nie wyrządza zła bliźniemu. Jak słyszeliśmy to w pierwszym czytaniu i w dzisiejszej Ewangelii. Przeto miłość jest najdoskonalszym wypełnieniem prawa. Amen.